Święcą mocą gigantów. Wielki Tyr podróżował z niej po dziewięciu światach i utrzymywał w nich pokój.
To chyba średnio mu to wyszło. Wszędzie nas atakują. Szczególnie umarlaki.
Umarli powstają coraz liczniej. Niegdyś drogi i szlaki roiły się od ludzi. Teraz wszyscy ukryli się lub uciekli. Z wyjątkiem bandytów. Dość dziwne, żeby przeżyć. Skręćcie w prawo na dole schodów.
Hej, jeszcze jeden kryształ światła.
Zaczekajcie, przebudzę światło. Liosta.
Udało się. Co dokładnie robimy?
Naprawiamy zniszczenia. Zacznij od podniesienia tej osi. Dobrze, teraz wepchnij ją na miejsce. Teraz umieść koło na torze. Idealnie. Teraz przepchnij most po torze.
O, o, o! Cały most się obraca! Jak to jest w ogóle możliwe? Rany, ale jesteś silny.
Dalej. Pchaj, dopóki most nie znajdzie się w pierwszym położeniu. Zmęczyłeś się?
Nie.
Zawsze był bardzo silny. Jeśli chodzi o martwych, słyszeliśmy, że nazywano ich sługami Hel. Czym są dokładnie?
To biedne, niespokojne dusze, którym odmówiono osądu i spokoju.
Niby jak? Magia Vanów może ożywić zmarłych?
Kiedyś mogła, ale to nie magia. Ta plaga umarłych to skutek braku równowagi w świecie. Coś lub ktoś igrało z potężnymi siłami. Tylko tyle wiem na pewno.
Idealnie! Wracajcie na górę! Wszystko gotowe!
To było imponujące. Nie uszkodziłeś sobie pleców.
Nie uszkodziłem sobie pleców.
Tymi drzwiami.
Chwila. Świątynię Tyra zbudowali giganci czy elfy?
Wszystkie rasy pomagały przy budowie. To był ostatni akt współpracy między światami, zanim skończył się czas pokoju. Liosta!
Cięciwa przestała świecić.
Jej moc została wyczerpana. Została w niej tylko resztka magii, a my ją wyczerpaliśmy. Daj mi swój łuk. Gdy zdobędziecie światło Alfheimu, napełnijcie cięciwę jego mocą. Nie zapomnijcie.
Mówisz, jakbyś z nami nie szła.
Spróbuję, ale ktoś bardzo chce uwięzić mnie w Midgardzie. Bogowie mają mnie za nic.
Czy to tu? Strasznie ciemno.
Świątynia była zamknięta i zanurzona przez ponad sto pięćdziesiąt lat. Potrzebuję światła Bifrostów, by się przebudzić.
Te korzenie to chyba nie twoja magia.
Istotnie. Są częścią drzewa świata i pozwalają przemieszczać się między światami.
Jak to działa?
Musicie mieć to. Bifrost służy do podróży między światami. Przechwytuje, zbiera i przenosi światło Alfheimu. Umieść Bifrost tam.
Co teraz?
Daj mu chwilę. Świątynia potrzebuje czasu, by przebudzić się z długiego snu. To właśnie stąd i tylko stąd będziecie mogli przekraczać granice światów.
To, co widzisz, symbolizuje świątynię, w której jesteśmy i wieżę światów, które otaczają Jezioro Dziewięciu. Wszystkie światy zajmują tę samą przestrzeń i odzwierciedlają się nawzajem. Te drzwi, wieże na zewnątrz i dziewięć światów są ze sobą splecione i współistnieją na gałęziach drzewa świata, rozdzielone światłem Alfheimu zamkniętym w Bifroście. To miejsce może skupiać i kontrolować to światło.
Czy to drzewo świata?
To tylko jedno z jego wyobrażeń. Nie, Yggdrasil jest czymś o wiele potężniejszym. W jego gałęzie wplecione są losy całego świata. W tym oczywiście też nasze losy. Drzewo odżywia naszą ziemię. Rosa z jego liści spływa do naszych dolin i rzek. Drzewo daje życie wszystkiemu, co narodziło się wśród jego gałęzi. Jego energia zasila cykl życia całego stworzenia. Narodziny, rozwój, śmierć i odrodzenie. Jego włókna wymykają się granicom czasu i przestrzeni. Wszystko powraca do drzewa. No, tak to działa. Ale zapewne chciałbyś się o tym przekonać w praktyce.
Tak.
Niech tak będzie. Most, który przepchnąłeś na zewnątrz, aktualnie prowadzi do Vanaheimu. Powinieneś ustawić go do miejsca, w które zmierzamy. Alfheimu.
Zaraz, czy to obraca most na zewnątrz?
Tak, koło obraca most, a most prowadzi do wież różnych światów znajdujących się na jeziorze.
Chwila, tu nie ma wieży.
I dlatego niemożliwa jest podróż do Jotunheimu. Bez wieży, z którą może połączyć się most, nie można rozpocząć sekwencji. Każdy świat ma runę, która otwiera wiodący do niego most. Daję wam tę do Alfheimu. Teraz możecie rozpocząć podróż. Możemy ruszać. Pamiętaj, by zabrać Bifrost. Nie chcesz go zgubić. Teraz most łączący światy się ustawi i świat między światami się otworzy. Widzicie ten wielki kryształ? Każdy świat posiada taki. Kryształ skupia i wzmacnia moc Bifrostu, otwierając most do danego świata. Dlatego podróże są możliwe tylko z tego pomieszczenia.
A co z tą wieżą, której nie ma na jeziorze?
Wieża Jotunheimu zniknęła ze wszystkich światów ponad sto lat temu, gdy giganci odeszli z Midgardu. Nie wiadomo, gdzie jest obecnie i w jaki sposób została przemieszczona.
Nie zadziałało. Wciąż tu jesteśmy.
Chodźcie za mną.
Bifrost zgasł.
To była jego ostatnia podróż. Nie wrócicie, dopóki nie napełnicie go światłem Alfheimu.
Czyli jesteśmy uwięzieni.
Ktoś taki jak ty nie powinien mieć problemu z powrotem do Midgardu.
I będziemy mogli rozproszyć czarne tchnienie?
Tak, dzięki światłu Alfheimu. Witajcie w Alfheimie, panowie. Zobaczycie światło. Ledwo je widzę. Coś jest nie tak. Widzisz tę kolumnę światła w oddali? Znajduje się w środku świątyni. Musimy się tam udać. Nie. Nie, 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 nie. Jeszcze nie teraz.
Co się dzieje? Nie! O! O!
By przywrócić magię Bifrostu, musicie wkroczyć do światła! Ale uważajcie, aby nie dać się...
Nie!
Hmm.
Nie zginęła, prawda?
Raczej nie. Chodźmy.
Spójrz na to miejsce.
Trzymaj się blisko i niczego nie dotykaj.
Dobrze. Chyba to zabiłeś. Rany, o co chodziło?
Nie nasza sprawa, chłopcze. Skup się. Chłopcze! Co mówią?
Hmm, coś o odwiecznej wojnie o światło. Nie rozumiem. Skoro obie strony go potrzebują, czemu się nie podzielą?
Chciwość to bardzo częsta przyczyna wojny.
Mordują elfy światła.
To wojna, która dobiega końca. Ci w szatach przegrali.
Aha. Ciemny elf! Nista! Moment!
Czemu nas atakują? Nic nie zrobiliśmy.
Hm. Będzie ich więcej.
Eee, skąd to się w ogóle bierze? Mówiłeś coś?
Nie.
O, dobrze. Przynajmniej zbliżamy się do światła.
E, chwila, nie, tak, tak, zapraszam.
Zaraz, czy to Sindri?
Po kiego diabła to nosiłeś? Hej, nie radziłbym ci oddawać tego w ręce mojego brata, ale jakby co, każ mu dłużej hartować stal. Wypatrzył detale. Hmm, to co będzie? Co był to nie pomyślał. Jest coś jeszcze do obgadania?
Łódka wolna! Co mówiłeś?
Nic nie mówiłem.
Naprawdę? Dobrze.
Czy twoja matka wspominała o tym świecie?
Niewiele. Mówiła tylko, że elfy żyją w izolacji, bo ciągle walczą o światło. Ha?
Chłopcze, nic nie mówiłem.
Dziwne, mógłbym przysiąc, że coś... A! A!
Co się dzieje?
A! A! Głosy! Nie słyszysz?
Nic nie słyszę.
Już cichną. Słyszałem krzyki. Wiele głosów, wściekłych. Naprawdę ich nie słyszałeś?
Nie.
Czułem zło. Spójrz, może z nimi porozmawiamy.
Nie.
A jak trzeba im pomóc?
Nie wchodzą nam w drogę, więc nas nie obchodzą.
Ale może...
Nie obchodzą nas.
Spójrz na to. To musi być ta świątynia. Szkoda, że elfy żyją w niezgodzie. Alfheim to przepiękne miejsce, ale... Niebieskie drzwi! To musi być wejście! Chodźmy!
Ostrożnie, chłopcze.
Co oni robią?
Most zniknął. Zakryli kryształ tym czymś. Czemu?
Aby zatrzymać posiłki.
Dobra, walczymy! Nista! Moment! Gotów, ojcze! Ogień! Uwaga! Może naprawimy most tam z dołu? Dobra, coś się stało, tak sądzę.
Skup się!
Nista! Już prawie! Ogień! Uwaga! Nista! Wybacz, jeszcze chwila! Tak, tak! Uważaj! Dlaczego nas atakują?
To nie miejsce dla nas.
Chwila. Połączone razem przypominają runę. Ale to bez sensu.
Chodź, wracamy do łodzi.
Szkoda, że elfy żyją w niezgodzie. Alfheim to przepiękne miejsce, ale wojna wszystko psuje.
Wystarczy. Rozmawiamy na łodzi. Teraz się...
Ojcze! Kolumny i pierścień tworzą elficką runę!
Co jest napisane?
Beze mnie lub pode mną licz się ze śmiercią bystrą, lecz wewnątrz ciebie jestem życiodajną iskrą. Tak, woda pasuje.
Chłopcze!
To znowu głosy, ale inne, mniej gniewne. Prosiły o pomoc.
Jesteśmy tu po światło. Nie obchodzi mnie, czym są i czego chcą.
Ciebie nic nie obchodzi.
Masz coś do powiedzenia?
Nie. Lug. Co się dzieje? Rany! Zobacz! Ojcze, głosy, które słyszałem, ciężko było je rozróżnić, ale wydaje mi się, że w tle słyszałem mamę.
Tak. To niemożliwe.
Wiem, co słyszałem.
Atreusie, dosyć.
Ten wygląda inaczej. Spójrz na te rogi.
Staj za mną.
To nie brzmi dobrze. Nista! Ostrożnie! Gotowy do akcji. Ciemny elf! Uwaga! Jeszcze moment! Gotów! Nista! Wybacz, jeszcze chwila.
Nie podchodź do klatek.
One są zamknięte.
Przygotuj się.
Co? Za tobą! Uważaj, ojcze! Mam nadzieję, że było warto.